Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja dzisiaj będę grał na SkyWars. Zaczynamy sobie. No wchodź. Dobra, tu można kupić sobie klasę. Na niektórych mapkach nie można. Najlepiej to szybko się zabudować, bo tu zaraz strzelają. Eee, dawaj, dawaj, dawaj. O, jest kamień, kamień, dawaj, dawaj. Dobra. Mam bezpieczeństwo. Się wala tam na środku. Tu każdy ma przeważnie perłę w ekwipunku od razu. Dobra. Haha. Ja nie mogę. Samemu się dodać. Dobra. Jest tam typek. Kurde, ja dostałem. O nie, no nie. O nie. No powinien dostać. Kurde, ja tu mam cela. Dobra. Lecimy tam do niego, czy nie? Zjem serefa i tam polecimy. Co będę czekał. Trochę ma lagi. Mam lagi. No ale no. Potrzebne mi są strzały. To nie, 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 nie. Dziwne, na środku tu jest tylko jedna skrzynia. On mnie nie widzi jeszcze, ten typek. Dobra. A widzi, widzi, dobra.
No, żeby tu były te. Jak one? O, jedna strzała. Dwie. Dobra. Trzy. Zapomarnuję trochę strzał. Cztery. O, nie dostałem. Tak, to... Dobra. To lamus. Się zablokował. Dobra, wygrałem. Zagram jeszcze jedno. Pewno przegram teraz, ale... To jest tylko gra. O nie! Na tej mapie to przegram na pewno. Tej to tak nie lubię. Ale zobaczę. Może mi się uda, nie wiem. Bym nie nagrywał już. Ale no, szybka rozgrywka była. To wolę nagrać. Dobra, to co odłożymy to, to. E, jeszcze weźmiemy sobie. Kurde, te lagi walone. O. Dobra. Założymy sobie kół. A. Wszystko jest, tylko łuku nie ma. Fuck. Ty się nie cześć, to perło. No. Dobra. Jeden. Tak. Tak, tak. Tu. O nie, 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 nie. Coś perło, czy co to było? Perła. O nie, nie, nie. Fuck. Dawaj szybko, dawaj, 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 dawaj. Dobra. Fuck. Weźmiemy sobie ten. Nie. Weźmiemy sobie z... Kurde! Wiedziałem, że przegram. Nienawidzę tej mapki. No to zagram sobie z jeszcze raz. No i będę kończył. Dobra. Się zbagowało. Dobra. Mamy to. To jest. O, jest jak mieczyk. To, to. I to wszystko. Weźmiemy sobie diaks mieczyk. Tu se to.
Dobra. Mam enchant. Wezmę sobie te buteleczki. Nie mam enchantu, ale potem będę miał. To sobie zenchantuję. Dobra. O nie, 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 nie. Kurde. Się zawsze w tym szkle, a jest... Za to powinien być ban, bo nawet pisze, że jest zakaz chowania się w szkle. Wezmę sobie tu tak. O, dobra. Dobra, mamy killa. Tam jest ktoś na środku. Zjem refa i lecę na niego. Owalony, jak on wali dużo. Ej, co jest? Dobra. Mam jeszcze perłę jedno. Zjem se to. Nie! Fuck! Kurde. Dobra, ja będę kończył z tym odcinkiem. Do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć!